Hi, my name is Jani Oksanen from, uh, Valtra Suolahti Product Marketing Team.
Cześć, nazywam się Jani Oksanen z Valtra Suolahti. Pracuję w zespole do spraw marketingu produktów.
Um, behind me is an implement attached to N one hundred seventy-five direct, and this backhoe, uh, comes from Rauma, Finland.
Za mną stoi osprzęt przyczepiony bezpośrednio do N sto siedemdziesiąt pięć. To koparka przedsiębierna pochodząca z Raumy z Finlandii.
I heard a rumor recently that this implement could be detached from tractor in fifteen minutes.
Słyszałem ostatnio plotkę, że ten osprzęt może być odczepiony od ciągnika w piętnaście minut, co zabrzmiało dla mnie jak wyzwanie.
So that sounded like a challenge for me, so let's see how we do.
Zobaczmy więc, jak nam pójdzie.
You can see the model here, Hi-Tec five hundred F, and, uh, this unit is, uh, available via Unlimited, and this is quite well equipped.
Tutaj widać model HI-TEC pięćset F. Dostępny jest dzięki Unlimited i jest całkiem dobrze wyposażony.
So if we see here, there is a rotator with a leveling device, and, uh, of course there is an extra, uh, pair of hydraulics here.
Jeśli spojrzymy tutaj, zobaczymy rotator i urządzenie poziomujące. I oczywiście dodatkową parę układów hydraulicznych.
So for example, you can attach a drill or hammer here, and the, uh, attachment is S forty standard, so any basically any, any equipment that is made for that standard can be equipped with this, uh, unit.
Tak więc można tu na przykład doczepić wiertło lub młot. Łączenie to standard S czterdzieści. Zatem jakikolwiek sprzęt wykonany w tym standardzie może być wyposażony w tę jednostkę.
So proudly presenting this made in Finland package here today.
Z dumą przedstawiam Wam dzisiaj ten zestaw wyprodukowany w Finlandii.
This can be also remote control.
Może być również zdalnie sterowany.
So here is the, uh, remote control itself.
Tu jest pilot zdalnego sterowania.
So basically you can be wherever you want, beside the tractor, outside, if you have to dig something, uh, really deep and have to be careful, you can always see what you
Można więc być gdziekolwiek się chce, obok ciągnika, na zewnątrz. Kiedy trzeba wykopać coś głębokiego i trzeba uważać, to zawsze widać, co się robi.
All right, and on this challenge with me is today mechanic from Unlimited Studio, Jussi Heinonen.
W dzisiejszym wyzwaniu towarzyszy mi mechanik ze Studio Unlimited, Jussi Heino.
Hello.
Dzień dobry.
Okay, let's find out how we do this.
Zobaczymy, jak to się robi.
Let's go.
Zaczynamy.
So basically what you need on this project is thirty-six millimeter wrench and seventy millimeter socket.
Do tego projektu potrzebujemy klucza trzydzieści sześć milimetrów i nasadki siedemdziesiąt milimetrów. I to wszystko.
That's it. Okay, first thing we do is we lower the legs a bit, but the idea is not to put them fully to the ground at this point.
Po pierwsze, obniżamy trochę podpory. Ale chodzi o to, żeby nie postawić ich w pełni na podłożu.
We just lower them near the ground.
Po prostu obniżamy je blisko podłoża.
And the next one is that we put the beam to the farthest detachment position, right about there.
Następnie umieszczamy wysięgnik w najdalszej pozycji, gdzieś tutaj. Nie umieszczamy go jeszcze prosto na podłożu.
We don't put it straight to the ground yet.
Jeszcze nie.
Next phase is that we
Następna faza polega na luzowaniu śrub ramy kluczem trzydzieści sześć milimetrów.
bolts, the thirty-six millimeter wrench. There are four of them.
Są ich cztery.
So the next phase is that we take out the mounting pins frame using seventy millimeter socket.
Następnie wyjmujemy sworznie mocujące z ramy z użyciem nasadki siedemdziesiąt milimetrów.
And other side
Także z drugiej strony.
So next phase is that we uh, use the beam to give loose for the mounting pins to get off.
Teraz używamy wysięgnika do poluzowania sworzni mocujących, aby je zdemontować.
And also from the other side like that.
I w ten sam sposób z drugiej strony.
And now Jussi is getting out of the frame, and we will start lifting the
A teraz Jussi wyjmuje ramę. I zaczniemy podnosić osprzęt z nad ramy.
implement off from the frame. And now we back up a little.
Teraz się cofamy.
Seems to be okay to move a little bit forward.
Chyba można ruszyć się trochę do przodu.
At this point I will turn the tractor off, so it's safe for Jussi to get between the implement and tractor.
W tym momencie wyłączę traktor, żeby Jussi mógł bezpiecznie dostać się między osprzęt a ciągnik.
We start with the power beyond bigger uh, hoses and with the electrical,
Zaczniemy od większych węży na zewnątrz i od złącza Power Beyond.
and the free flow is the last thing we take off.
A ostatnią rzeczą, jaką odłączymy, jest swobodny przepływ.
So now it's detached and I can drive the tractor to other tasks.
Wszystko jest już odczepione i mogę odjechać ciągnikiem do innych zadań.
All right, and attachment starts with the hydraulic hoses, which is getting between tractor and the implement.
Przyczepienie zaczyna się od węży hydraulicznych, które Jussi umieszcza między ciągnikiem a osprzętem.
But of course tractor is not running at the moment, so it's easy and safe to go between.
Oczywiście ciągnik teraz nie pracuje, więc można to robić łatwo i bezpiecznie.
Attachment starts free flow and continuing with the power beyond connections and continuing with the power beyond hoses.
Doczepienie zaczyna się od swobodnego przepływu oraz złączy Power Beyond. I kontynuuje z wężami zasilającymi.
Nice.
Dobrze.
So now start the tractor,
Teraz uruchamiam ciągnik.
and I'm
I zbliżam się ciągnikiem w zakresie B.
B range of the tractor and slowly
Bardzo powoli.
towards the implement.
A przez to bezpiecznie.
And the next phase is that I lower
Następnie obniżam osprzęt
implement and lift legs.
i podnoszę podpory całkowicie w górę.
Next phase is that we use the beam to get the mounting pins uh, in the right place.
Teraz używamy wysięgnika do umieszczenia sworzni mocujących w odpowiednim miejscu.
Like that.
W ten sposób.
And seventeen millimeter bolt back in place to close the mounting ring.
I wkładamy śrubę siedemnaście milimetrów znowu na miejsce, aby przytrzymać sworzeń mocujący.
And the second side as well.
Również po drugiej stronie.
So the next phase is that I will lift up the beam so it's hanging only by its own weight.
Teraz podniosę wysięgnik tak, że będzie wisieć tylko dzięki swojej własnej masie.
Like that.
W ten sposób.
Okay, and next phase is that we uh, tighten the bolts, thirty-six millimeter bolts, to uh, take the loose, so to say, off.
Następnie dokręcimy śruby trzydzieści sześć milimetrów, aby pozbyć się luzu.
Okay, and next phase is to check the uh, hydraulic hoses that they are where they should be.
Teraz sprawdzamy, czy węże hydrauliczne są tam, gdzie powinny być.
And the last thing, of course, is that we check the functions of the tractor.
Ostatnią rzeczą jest oczywiście sprawdzenie funkcji ciągnika.
So basically now ready to work again.
Jesteśmy teraz znów gotowi do pracy i to by było na tyle.
That's it. I think we had a good lesson today about this implement.
Myślę, że mieliśmy dziś z Jussim dobrą lekcję o tym osprzęcie.
And uh, the lesson learned is that it's really possible to detach this implement in less than twenty minutes.
I to, czego się nauczyliśmy, to fakt, że można odczepić ten osprzęt w ciągu piętnastu minut.
So the total time we spent was nine minutes and thirty-two seconds, and we took this quite, so to say, calmly and, and safely, so we don't get any oil spills on face or, or uh, broken thumb or whatever.
Gdyż całkowity czas, jaki poświęciliśmy, to dziewięć minut i trzydzieści dwie sekundy. A podeszliśmy do tego spokojnie i bezpiecznie. Tak więc nie mamy żadnych plam oleju na twarzy ani złamanego kciuka.
So this was like, I would say that
Powiedziałbym, że odnieśliśmy sukces. Dzięki, Jussi.